Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest czwartek, jak jadę właśnie do biura. Będę dzisiaj pracował tam. I co? Y, oczywiście chcę nagrać vloga w jakimś ciekawym temacie. Mnie się przypomina dużo historii, wątków związanych z pracą i to są bardzo ciekawe tematy, które chciałem też poruszać i myślę, że też mogą Was zainteresować. Idę właśnie na metro i zapraszam Was na tego dzisiejszego vloga. Właśnie do pracy, idę jeszcze do sklepu, żeby sobie coś kupić do przekąszenia. No i co, jest w ogóle wczesna godzina, bo mamy dopiero ósmą dwadzieścia, także mam bardzo dobry czas. Dzisiaj wyszedłem w ogóle wcześniej z domu, metro było bardzo zatłoczone i tak nieprzyjemnie się jechało, że nawet nie miałem ochoty tam filmować, może w drodze powrotnej. Tak czy inaczej, tutaj mamy Carrefour, wyjście z tamtej strony, idę na jakieś szybkie zakupy. Już szybkie zakupy zrobione. Kupiłem sobie taką Activię do picia, dawno czegoś takiego nie miałem i takiego batonika, bo czasami lubię takie sobie po prostu przekąsić. Idę teraz tam do mnie, do biura. Dobrze, jestem w kuchni, muszę sobie tutaj zostawić mój obiad na później. Tutaj mamy lodówkę, chowamy lunch, zamykamy. Zrobię sobie jakąś kawę, tylko wezmę sobie jeszcze kubek stąd. O, ile bananów przynieśli i są też inne owoce, śliwki, jabłka i jakieś gruszki. Dobrze, kawunia niech się robi. Dobrze, kawunia jest zrobiona, także mam taką dobrą. Idę sobie teraz tam usiąść i zająć miejsce. Jest wcześniej, więc chciałem coś zrobić takiego prywatnego, zamówić sobie kuriera na paczkę z Polski, ponieważ chciałem pewne rzeczy tutaj sobie dostarczyć i moja siostra mi wyśle, także idę się tym teraz zająć, bo jeszcze jest przed dziewiątą i to grubo. Dobrze, moje miejsce strategiczne zajęte przy biurku. Mam swoją Activię do picia, batonika, także ten będzie za chwilę konsumowany, jest kawa, także wszystko, co mi jest potrzebne. Zrobię sobie, co mam zrobić. Zobaczymy, jak ten dzień będzie przebiegał, czy będę miał też dużo pracy, czy nie. Wszystko się okaże. No i tradycyjnie na przerwie pójdę tam, gdzie lubię spacerować, tutaj w osiedle i będę opowiadał w ciekawym temacie. Także zostańcie ze mną, to jeszcze jest dopiero początek tego dzisiejszego vloga. Dzisiaj mamy pochmurną pogodę i tak jest barowo-łóżkowo, bym powiedział trochę. W ogóle to w pracy dzisiaj, jejku, jaki jestem taki bez energii, zmęczony, nie do wiary. Mieliśmy takie spotkanie, które tak się dłużyło i spacer mi dobrze zrobi. Nawet nie byłem zjeść, bo E, po prostu najpierw muszę się przewietrzyć, nagranie tego vloga mi lepiej zrobi, dotlenię się i później będzie mi lepiej iść tam na szóste piętro, żeby sobie właśnie zapodać jakiś obiad. Idę oczywiście tradycyjnie w to miejsce, gdzie lubię nagrywać, no i odezwę się do Was w ciekawym temacie. Halo, czy ja mogę się czuć bezpiecznie, jak będę szedł tutaj pod wami? <laughs> Bo nie sądzę, jak widzę to auto. Halo, gołębie! Nie do wiary. Idę tutaj, gdzie jest ta taka ruina, bo lubię tam siedzieć na takich schodach i do was opowiadać. Jakoś tak to miejsce jest takie, nie wiem, trochę szczególne do nagrywania. W ogóle to tutaj jest taki duży kontrast idąc przez to osiedle, bo tam miałem takie nowe bloki. Zresztą tutaj jest taki jeden, a naprzeciwko stary blok, tu znowu stare osiedle, tam znowu taki nowszy blok, także jest taki duży kontrast zawsze, jak ja to powtarzam i wam pokazuję, jak wygląda Bukareszt. Jest, doszedłem do ruiny. <laughs> Jakiś materac tu ktoś wyrzucił, zostawił. Nie do wiary. Z tym śmieceniem w tym mieście, jakim jest Bukareszt, tak to wygląda, no nie jest to zbyt zachęcające. No ale cóż, pomińmy tę kwestię. Siądę sobie tutaj, jest fajne miejsce do tego, żebym trochę poopowiadał. A w temacie dzisiejszego vloga będzie to, co bardzo sprawiało, że właśnie wpływało na mentalność, na zdrowie, jeśli chodzi o pracę. I tym czynnikiem była praca w nocy i w ogóle w takich systemach dziwnych, e, o których też będę chciał tutaj Wam opowiedzieć. Jak pracowałem na zmiany, były to zmiany dwunastogodzinne w drukarni w Polsce, to e, pracowałem takim systemem, że no okej, było tak, że byłem uniwersalnym tak zwanym żołnierzem, o czym mówiłem kiedyś, że przychodziłem nie znając dnia i godziny do pracy i były to raz nocki, raz dniówki i tak dalej. Często się to zmieniało, ale później jak wszedłem na taką zmianę, no to było to w inny sposób. Miałem wtedy noce, po dwanaście godzin pracowałem. Jejku, powiem wam, ciężko jest mi sobie to przypomnieć już nawet teraz. Nawet nie chcę tego, szczerze mówiąc, pamiętać. Nie chcę tego nawet za specjalnie pamiętać, ale było tych nocy, połowa nocy w miesiącu, połowa dniówek, więc można sobie to przekalkulować tak czy inaczej.
Najgorsze były nocki w weekend, to znaczy najgorsze pod względem właśnie takiej wytrzymałości, najgorsze pod względem tego, że człowiek tak był trochę dobity psychicznie, bo wiecie co, sobota, nocka, jest jakieś lato, ludzie rozpalają sobie grille, idą gdzieś, spotykają się, a ja musiałem przyjść na noc i ściągać farbę, która przyjechała o trzeciej nad ranem, powiedzmy, do drukarni. Przychodził kierowca, przywoził z Niemiec farbę, dwudziestotonowe kontenery. Pamiętam, to byli fajni kierowcy, bardzo spoko goście, którzy akurat przyjeżdżali, ale tak czy inaczej, no, trzeba było tą pracę wykonać i zrobić. I w takich najgorszych godzinach, gdzie wiecie co, trzecia w nocy, to jest ten czas, kiedy człowiek ma chyba jakiś taki najgłębszy sen, nie powinien się wtedy w ogóle budzić i wyobraźcie sobie, że, no, że musicie pracować, tak, i jechać tym wózkiem widłowym i ściągać ten towar i po prostu robić niezależnie, czy deszcz pada, czy śnieg był, czy ślisko na placu, czy było lato. No w lecie to jeszcze jakoś to fajnie ten e, można było przetrwać, bo znaczy przetrwać pod względem pogody, bo nie było zimno i, i tak dalej, ale tak czy inaczej praca na noc to była męczarnia, przynajmniej jak dla mnie. Ja nie lubiłem nocy, zarówno jak pracowałem w drukarni, nie lubiłem nocy, zarówno jak pracowałem w makro i to były chyba najgorsze zmiany, żeby po prostu iść i później człowiek był taki rozregulowany, w dzień był tak zwany czasami szybki sen, bo trzeba było coś zrobić w domu i spało się krócej niż zazwyczaj bym spał. Jak pracowałem w makro, miałem taką miłą koleżankę, starsza pani ode mnie, Ewa, no ale mówiliśmy sobie tam wszyscy po imieniu, taka była fajna zasada, że nikt sobie nie panował i tak dalej, nie paniował, więc to mi się zawsze podobało. I wtedy Ewa mi opowiadała, że jak wracała do domu, to czasami właśnie też miała taki krótki sen i jej mąż się dziwił, że co ty, zmęczona jesteś, nie wyspałaś się? Albo tak jakby myślał, że ona nie musi iść spać, bo co to jest takie pójście na noc do pracy? I wielu ludzi sobie nie zdawało też sprawy, nie zdaje z tego, jak to może być męczące, gdy ludzie właśnie pracują w takich durnych systemach zmianowych i kiedy trzeba po prostu przyjść do tej pracy. Niektórym się wydaje, że to jest takie lekkie, łatwe i przyjemne, a niestety nie jest ani takie, ani takie. Bywa po prostu ciężko i oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że są gdzieś no, zawody i różne rzeczy, które no, nie da się przerwać, żeby nie pracować, jakaś stacja benzynowa, jakiś szpital, no, są różne, no można by to wymieniać przykłady, kiedy coś musi cały czas istnieć, ale W tego rodzaju pracach, jak jakaś właśnie fabryka, jakaś drukarnia, okej, no mają jakiś swój plan, harmonogram też pracy i pewnie to też, no tak musi też funkcjonować, ale są ludzie, którzy tego nie zrozumieją. Ja pamiętam, oglądałem taki program w T V N Turbo o samochodach, gdzie było, był taki specyficzny odcinek, gdzie robili jakiś samochód dla jakichś ludzi, przeważnie jakiejś rodziny, która była nie za bogata, a wręcz biedna. Kupowali to auto i tam po prostu naprawiali, żeby było do jazdy. I nie zapomnę sobie tego nigdy, jak prowadzący ten program Adam Kornacki właśnie robił taki samochód dla jakiejś rodziny i zapytał się mężczyzny, który tam no, reprezentował tą rodzinę w sprawie tego samochodu, gdzie on pracuje. On mówił właśnie, że w jakiejś fabryce i tak dalej i że pracuje w systemie czterobrygadowym, trzyzmianowym. Kornacki Adam był tak zdziwiony, bo nie wiedział w ogóle, co to znaczy, co to jest ten system. A to jest wręcz, bym powiedział, niewolniczy system. Najgorszy system, jaki może być. Niewolniczy. To jest niewolnictwo tak pracować w takim systemie, czyli po osiem godzin chodzicie do pracy, raz na dniówki, raz na popołudniówki, raz na nocki, ale ten system jest tak masakryczny do tego stopnia, że wam wypadają losowo jakieś weekendy wolne, parę razy do roku się zdarzy cały weekend wolny, a w tym czasie chodzicie albo w sobotę na jakąś zmianę, czy to na rano, czy na popołudniówkę, czy na nockę, albo w sobotę, niedzielę idziecie do pracy, albo w niedzielę idziecie, a w sobotę macie wolną. Praktycznie w ogóle te weekendy nie wypadają wolne w takim systemie czterobrygadowym i wiem, że były takie firmy, które gdzieś pracowały w takich systemach. Jest taka firma pod Krakowem w Niepołomicach, Royal Canin, która robi karmę dla zwierząt i tam mi proponowali w tym systemie pracę taką gdzieś na magazynie wtedy, ale ja powiedziałem nie, nie, ja w tym systemie nie będę pracował, to już lepsze to, co pracowałem w tej drukarni, gdzie no, były po dwanaście godzin i, i były co drugi weekend wolny, tak wypadało, no to, to jeszcze, to jeszcze było do przeżycia, tak, tam, ale w tym systemie, no to to jest niewolnictwo, moim zdaniem niewolnictwo. Dajcie znać, czy pracowaliście kiedyś w takim czterobrygadowym czy zmianowym systemie, ale ja powiedziałem, że nie, nigdy i po prostu nie. Jak tutaj przyjechałem do Rumunii i zacząłem pracować tak jak pracuję teraz i miałem wszystkie weekendy wolne, jak się, powiem wam, na początku no Dziwnie z tym czułem, no bo byłem przyzwyczajony, że pracowałem zawsze w weekendy i nigdy nie miałem tych weekendów wolnych, a tutaj zawsze, każda sobota, każda niedziela wolna. Oczywiście bywały też oferty, które e, miały taką możliwość pracy w weekendy tutaj w Rumunii, ale ja odrzucałem tego rodzaju oferty. Powiem wam tak, miałem dosyć pracowania w soboty, w niedzielę, tak jak pracowałem całe życie w Polsce, całe życie po prostu w te weekendy i stwierdziłem, że nie chcę już. Po prostu nie chcę. Ja już się napracowałem na te głupie zmiany właśnie, na popołudniówki e, od czternastej do dwudziestej drugiej, na te nocki i tak dalej. E, takie, ten ktoś może powiedzieć, a może i to było dobre, miałeś czas, żeby sobie iść gdzieś coś pozałatwiać, jakieś sprawy. Tak de facto, ile macie takich spraw urzędowych, żebyście musieli iść i mieć to wolne do południa w poniedziałek na przykład? To się rzadko, sporadycznie zdarzało. To nie jest dla mnie argument, który miałby przemawiać za tym, że to jest dobre, żeby tak pracować. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę i tak jak powiedziałem wcześniej parę minut, że to jest normalne, że nie, no nie wszystko może być i funkcjonować w ten sposób, że każdy może mieć ten weekend wolny. Ale jest dużo właśnie takich prac, takich, w takich bym powiedział, ja to nazywam, będę nazywał kołchozach, tak, gdzie tak się pracuje właśnie w tych systemach zmianowych i tak jak mówię, nie jest to dobre na dłuższą metę, żeby tak całe życie pracować. To są wręcz bym powiedział warunki szkodliwe. Kodeks pracy, bo o polityce ja tu nie mówię na tym kanale, ale kodeks pracy nie gwarantuje jakichś dużych dopłat do tego, żeby mieć tam ze względu na pracę w nocy, czy w, na pracę w godzinach wieczornych. To praktycznie nie istnieje. Ja jak pracowałem w drukarni i tam miałem te nocki, czy też makro, to za sam fakt, że się przychodziło na te noce, to do wypłaty może było sto złotych więcej. To czy jakieś takie grosze. Dla mnie to były grosze, tak? Nie było to warte po prostu tego poświęcenia, tej, tej fatygi, żeby pracować właśnie w takim systemie na noce. Nigdy więcej nocek. Dajcie znać, czy pracowaliście tak. I to naprawdę wpływało na zdrowie e, zarazem psychiczne, fizyczne człowieka, żeby w ten sposób pracować. Tak ponagrywam z takiego trochę ujęcia. Widać tutaj tą ruinę do, dookoła mnie, bloki tam, które budują. Dobra, złapmy horyzont. E, I tak jak mówię, to miało duży wpływ mm, na dłuższą metę, na dłuższą metę. To było takie no, męczące psychicznie, fizycznie, bo człowiek chodził niedospany, psychicznie, bo tak jak mówię, była jakaś sobota, niedziela, tak, Można było wtedy iść gdzieś czy coś, trzeba było iść, gdzieś ruszyć, spotkać się z ludźmi, a wy przychodziliście na nockę, żeby farbę rozładować w drukarni, czy tam w makro, żeby towary w półkę poustawiać, żeby klient złoty przyszedł rano i miał co kraść, o czym opowiadałem też w jednym z ostatnich filmów. Dlatego no, jest jak jest. Ja myślę, że ten temat jest ciekawy, też warty poruszenia, warty zwrócenia uwagi na to, jak też ludzie powinni być w pracy traktowani, że mm, powinno to być gdzieś bardziej docenione, że ludzie właśnie chodzą na te zmiany, żeby nawet zmiana popołudniowa była jakoś lepiej płatna od tej godziny czternastej, albo od jakiejś, nie wiem, przyjmijmy godziny może siedemnastej, to już jest taka godzina wieczorna. Jak kiedyś miałem ofertę pracy dawno temu do Finlandii, do fabryki rowerów, może kiedyś o tym wspominałem, czy, czy nie, albo nie wspominałem, to tam były właśnie takie dopłaty już od godzin tych popołudniowych i to było ile lat temu. No i noce, tak? Także tam można było to odczuć po prostu, a w Polsce tego nie, ludzie nie odczuwają, po prostu chodzą, są tacy trochę zaprogramowani, no trzeba iść, bo trzeba spłacić kredyt, bo trzeba zarobić, bo na opłaty, bo kupić dziecku skarpetkę, kupić buta, mieć na jedzenie, mieć na nieprzewidziane wydatki, albo biorą chwilówki. Ja teraz słyszałem ostatnio takie różne wiadomości, że Polacy są rekordzistami w braniu tych takich szybkich pożyczek, które no, mogą wprowadzić w zapętlenie takie spłaty tego wszystkiego i rodzić niepotrzebne jeszcze właśnie problemy. Dlatego myślę, że jest dużo do zmiany takiej, tak, jeśli chodzi o, o pracę, o warunki pracy dla ludzi, no bo albo tym firmom się opłaca zatrudniać tych, tych ludzi jako pracowników, no albo im się, nie wiem, nie, nie opłaca, no ale dobra, nie będę dalej tutaj brnął może w tym temacie, no po prostu powinni ludzie godnie pr- pracować, powinni mieć godne wynagrodzenia za to, że przychodzą właśnie na takie e, zmiany i tak dalej. A ten system zmianowy, czterobrygadowy, trzyzmianowy, to ja bym tego zakazał. Ja bym tego zakazał. Dla mnie to jest po prostu już totalne niewolnictwo. Wy napiszcie w komentarzach, co uważacie w tej kwestii, bo jak, jak ja tak mówię i ja sobie tak przypomniałem, jak to było ostatnio, yy, ostatnio, jak pracowałem w Polsce i stwierdziłem, że to będzie ciekawe do pomówienia w tym dzisiejszym vlogu, bo wspominam, tak? Wspominam po prostu, jak było. Wy piszcie w komentarzach i tyle właściwie, jeśli chodzi o ten temat. Ja wracam teraz tam do do biura, idę sobie jeszcze coś zjeść. No i oczywiście nie kończę jeszcze tego dzisiejszego vloga. Zostańcie razem ze mną, jeżeli macie taką ochotę. Mam teraz dalej przerwę. <laughs> Wróciłem i jestem na szóstym piętrze, żeby sobie coś zjeść. Grzeję sobie e, obiad w mikrofalówce. No i już jestem, powiem wam, głodny, ponieważ mamy godzinę, która piętnasta osiemnaście. Ja jadłem tylko śniadanie i to takie małe. Także już naprawdę nie mogę się doczekać, aż będę mógł sobie zjeść. Wyszedłem właśnie z pracy, idę teraz na pociąg, na metro. Pogoda jest brzydka, pada deszcz. No i co? Buty mi przemokną, bo sobie wziąłem te takie nie, nieskórzane, także nie jest za dobrze, ale dobra. Jakoś dam radę. Z cukru nie jestem. Jestem na stacji metra, idę teraz na pociąg. Dobrze, że mi jeszcze nie uciekł, bo czasami jest tak, że przychodzę, jestem tutaj, a pociąg prawie odjeżdża, także chwilę będę musiał zaczekać i jadę do Piața Unirii, a później, czy najpierw na Eroilor, później do Piața Unirii i dopiero do Popeștilor Ordeni. Dojechałem do Popeștilor Ordeni, tutaj pada deszcz bardzo, więc będę kończył tego vloga. Myślałem, że coś pofilmuję jeszcze tak wieczorem, ale jest jak jest, warunki są naprawdę złe. E, muszę kończyć. Skomentujcie tego dzisiejszego vloga, napiszcie, co uważacie w temacie pracy. E, zostawcie łapki w górę, no i subskrybujcie oczywiście nasz kanał. Idę, bo tak leje, że jest po prostu nie do wiary. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!